Dzień dobry Państwu. <clears throat> Temat wraca jak bumerang. Jest znany, omówiony wielokrotnie, ciekawy i bardzo prosty. Leasing. Na temat w ogóle filozofii korzystania z leasingu mówiłem już parę razy, więc nie będę dzisiaj o tym powtarzał. Natomiast chodzi o zachowanie się leasingu w jednoosobowej działalności gospodarczej, ewentualnie w spółce cywilnej. Proszę Państwa, jeżeli kupuję coś w leasingu za 100 tysięcy, rozkładam to na raty, powiedzmy, że to jest samochód, wpłacam sobie pierwszą wpłatę 40%, to jest akurat też 40 tysięcy, potem płacę, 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 płacę sobie raty, na przykład x razy 2 i potem na koniec wartość jest 1 tysiąc, tak? 1 tysiąc. Na koniec leasingu ostatnia moja rata leasingowa wynosi 1000 zł. I pytanie brzmi, czy jeśli sprzedam ten samochód, który kosztował 100 tysięcy, a teraz jest na rynku za 60, sprzedaż, sprzedaż, 60 tysięcy. To czy zapłacę od tego podatek i VAT, czy nie? Mówimy o leasingu jednoosobowej działalności gospodarczej. Jednoosobowej działalności gospodarczej, czyli ja mam swoją działalność gospodarczą, wyleasingowałem samochód czy motocykl, zapłaciłem wszystkie raty leasingowe i wykup jest 1%, 1 tysiąc. Czy ja muszę zapłacić podatek od tych 60 tysięcy złotych? Proszę Państwa, to jest prosty temat. Jeżeli wykupujemy ten samochód nie na cele prowadzenia działalności gospodarczej, tylko na użytek własny, nie musimy na ten temat rozmawiać z leasingodawcą, z urzędem skarbowym, z nikim. Ja podejmuję decyzję, wykupuję ten samochód i ta ostatnia faktura za 1000 zł dla Eryka Skłodowskiego to jest wykup dla Eryka Skłodowskiego na cele prywatne. A później nie używam tego samochodu w firmie. Nie mam żadnych kosztów w firmie, ubezpieczenia, paliwa, napraw, nie mam go w ogóle w firmie. Jest mój prywatny. To po okresie 6 miesięcy sprzedaję go na umowę kupna sprzedaży za 60 tysięcy i nie płacę od tego zero podatku. Natomiast jeśli wezmę go do firmy, wrzucę tą fakturę na 1000 zł w koszty i go sprzedam, to z 60 tysięcy złotych zapłacę 23% VAT-u, a potem od tego, co zostanie, jeszcze 19% dochodowego. Oczywiście, jeśli jestem na podatkowej książce przychodów i rozchodów. Proszę Państwa, korzyści i straty podatkowe. Jeżeli coś kupuję za 100 tysięcy, to tam w środku jest 18 tysięcy VAT-u. Mogę odliczyć połowę VAT-u, czyli 9 tysięcy zostaje mi fizycznie w kieszeni.
Od tego również mogę sobie odpisać PIT. PIT-u jest około 17,5 tysiąca, czyli razem 26,5 tysiąca jestem do przodu. To jest mój plus. Tyle tańszy jest dla mnie ten samochód. Natomiast jeżeli nie skorzystam ze sprzedaży tego środka trwałego jako mojego prywatnego, to od 60 tysięcy, w tym jest 23% VAT-u w środku, to jest około 11, przepraszam, że jest tak napisane, ale akurat nie było miejsca jak napisać. I w tym jest 19% PIT-u, czyli około 9, czyli razem 20 tysięcy tracę fizycznie. Tu zyskuję 26,5, ale z tych 26,5 tracę 20, jeśli nie skorzystam z tego mechanizmu. Proszę Państwa, jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości co do tego rozliczenia, jest bardzo dużo interpretacji indywidualnych potwierdzających to stanowisko, ale jeśli macie jakikolwiek problem ze zrozumieniem tego rozliczenia lub wahacie się, jak to zrobić, lub macie jakieś pytania, zadzwońcie do mnie, napiszcie eryk.skłodowski@sklodowscy.pl lub zapraszam na szkolenie z prowadzenia działalności gospodarczej. Do zobaczenia.